Sztendrl, sztendrl, blojer sztajtefele, sein mir a Schliftung, fall in mein Städtele. Sein mir a Schliftung, fall in mein Städtele.
Po raz pierwszy człowiekiem pogranicza zostaje kobieta. W przypadku Ireny Veisaitė ma to szczególne znaczenie. Przylega do niej idealne, idealnie powiedzenie jidysze mamy, które przynajmniej od czasu wykonywania przez Hankę Ordonównę słynnej piosenki pod tym tytułem nie wymaga tłumaczenia na język polski. Każdy, kto miał szczęście z nią współżyć, współpracować albo choćby odwiedzić ją w gościnnym mieszkaniu na ostatnim piętrze kamienicy przy ulicy Basanavičiusa w Wilnie, sąsiadującym z dawnym mieszkaniem Maxa Weinreicha, w którym mieściła się pierwsza siedziba słynnego żydowskiego Instytutu Naukowego YIVO, ten doskonale wie, co znaczy dostać się pod skrzydła osoby, której współczująca matczyność pozostawia ślad do końca życia.
Er liegt allein bei der finsterer Schäbele, sie ist nur vertrauert und deiget mein Weibele. Sie ist nur vertrauert und deiget mein Weibele. Sztendrl, sztendrl, blojer sztajtefele, sein mir a Schliftung, fall in mein Städtele. Sein mir a Schliftung, fall in mein Städtele.
Irena Veisaitė jest autorytetem moralnym na miarę europejską. Jednym z wielkich budowniczych społeczeństwa dojrzałego i obywatelskiego nie tylko w Litwie, ale w całym naszym regionie.
Taigi programą pradėsiu Arvo Pärto kūriniu. Arvo Pärtą kaip kompozitorių labai vertinu ir aš pati, ir mano muzikų šeima, ir mes jo muzikos dažnai klausom. Tačiau jisai taip pat yra bičiulis, geras pažįstamas ir bičiulis Irenos. Jo žinomas kūrinys, Alina yra Alinai, Alinai Irenos dukrai parašytas ir dedikuotas.
Zaczniemy koncert od utworu bardzo bliskiego dla Ireny człowieka, jej przyjaciela Arvo Pärta. Arvo Pärt jest znanym na świecie muzykiem, jest ceniony nie tylko przeze mnie, ale przez naszą muzyczną rodzinę, przez moją muzyczną rodzinę, a też e, oczywiście bardzo dobrze znany na świecie. I utwór Für Alina Arvo Pärta jest skomponowany dla córki pani Ireny, Aliny.
Wśród różnych narodowości, zwłaszcza Litwinów i Żydów, ale także Rosjan, Polaków czy Estończyków, konkurujących ze sobą na polityki historyczne i wyjątkowość własnego cierpienia, nie brakowało ludzi usiłujących ją przekonać do opowiedzenia się po jednej lub drugiej stronie. Dla nich wszystkich miała uwagę, szacunek i czas na rozmowę, jak należy się ludziom, z którymi dzieli się wspólny los. I dla nich wszystkich z biegiem czasu i dojrzałością toczonych walk, w których nie brakowało też gorzkich porażek, stawała się nauczycielką życia. Tak, to co jest może najważniejsze w wyróżnieniu Ireny Veisaitė jako człowieka pogranicza, to jej wielkie dzieło pedagogiki międzyludzkiego współistnienia. Z pełną świadomością nagradzamy nauczycielkę życia, pamięci, sztuki, wolności i empatii.